Witam Państwa serdecznie, nazywam się Piotr Stankiewicz, jestem z Krakowa. Nie, no, chciałem to zaakcentować, żebyście wiedzieli, że mam taką odwagę cywilną. Na początek powiem, że tytuł prezentacji jest po części trochę mylący, dlatego że przyszłość prasy cyfrowej to myślę, że dopiero jakby odpowiemy sobie na pewne pytania już na etapie pytań i wówczas będziemy wiedzieć, jaka będzie, bo chciałem z Państwem o tym porozmawiać. Natomiast na przykładzie miesięcznika Literadar i film Radar, który jest najnowszym naszym produktem. Ja jestem redaktorem naczelnym i Literadaru, i Film Radaru. Literadar jest... Dzięki, dzięki, dzięki. Może parę słów o mnie. Wcześniej... Okej, dobra. Wcześniej się zajmowałem, zanim zajmowałem się prasą cyfrową, przez kilka lat budowałem taki rodzinny biznes, a wcześniej jakby studiowałem dziennikarstwo i rozwijałem taką małą inicjatywę prasową u mnie w Krakowie. Jest na dół, a tu na dół, tak. Literadar i Film Radar to są dwa tytuły prasowe, świeże, znaczy Literadar już jest troszeczkę starszy, natomiast mamy do czynienia z takim idealnym mariażem. Literadar to pismo magazyn o książkach, miesięcznik cyfrowy o książkach, w którym pojawia się bardzo dużo recenzji, wywiady, artykuły. Generalnie stanowi taki poradnik zakupowy dla osób, które lubią czytać książki i chciałyby się dowiedzieć więcej. Jednocześnie staramy się, żeby to był taki poradnik wysokiej jakości. Nie są to recenzje pisane pod dyktando wydawców czy różnych grup nacisku. <clears throat> I ten sam model zastosowaliśmy w Filmradarze, z tym, że piszemy o filmach i serialach. Czym jest gwiazdka, gwiazdka, Radar? To jakby chodzi o to, że jest i film, i Literadar, natomiast już myślę, że niedługo będziecie mogli, będzie można przeczytać kolejne odsłony. Nie powiem, co będzie przed, ale na pewno potem będzie Radar. To jest Literadar jest magazynem o książkach, jak wspomniałem, Filmradar jest magazynem o filmach dla normalnych ludzi. To jakby już jest taka godzina, że możemy sobie powiedzieć, nie chodzi o to, że inne pisma są dla <laughs> Chodzi o to, że internet, znaczy chodzi o to, że wszyscy są przyzwyczajeni do kupowania pism w kiosku, natomiast równocześnie są przyzwyczajeni do tego, że w internecie treść jest tania, często darmowa, tworzona byle jak, no ale czego oczekiwać, szybko, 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 szybciutko i byle dalej, byle szybciej. Chcemy przekazać, czy też chcemy przekonać ludzi, że można stworzyć w internecie wysoką jakość, bynajmniej właśnie <clears throat> nie drogą, bo jest dostępne za darmo. Redakcja jest profesjonalna, jest napędzana przez społeczność internetową. To jest bardzo istotne, ponieważ Literadar powstał jakby w takim inkubatorze społeczności Biblionetki, nie wiem, czy kojarzycie. Natomiast Filmradar jest tworzony we współpracy ze społecznością Filmastera, czyli w Filmradar jest zaangażowany i Filmaster, i Biblionetka. W dół. Tu w dół. Króciutko o Literadarze. Tak naprawdę data październik 2010 <clears throat> to jest początek, to jest pierwszy numer, natomiast pracę nad tym projektem rozpoczęliśmy pół roku wcześniej. Tak naprawdę historia jest taka łzawa, słodka. Adam Błażowski, czyli właściciel serwisu biblionetka.pl, odebrał ode mnie telefon, bo chciałem się czegoś dowiedzieć, to jakiejś prozaicznej rzeczy, dobrze nam się rozmawiało i powiedziałem, że fajnie by było zrobić taki magazyn o książkach z dobrymi recenzjami. Tak, powiedział, że to fajny pomysł, żebyśmy pogadali i tak naprawdę w ciągu pół roku <laughs> do czegoś doszliśmy i stworzyliśmy w październiku pierwszy numer. Od tego czasu ukazało się już 15 numerów. As we speak. Właśnie mam nadzieję, że na sieci pojawia się kolejny numer. Pierwszy numer miał kilka tysięcy czytelników. To jest ciekawe, bo pamiętam mój ogromny zawód. Sądziłem, że tak minimum to będzie 10 tysięcy czytelników. Miałem takie skromne oczekiwania, choć nikomu się do tego nie przyznawałem. Byłem bardzo rozczarowany, kiedy okazało się, że po miesiącu pismo przeczytało 4000 osób. Natomiast Na szczęście <laughs> wszyscy wierzyliśmy dalej i ostatnie numery to jest 150 do 200 tysięcy obejrzeń. To nie są prawdziwi czytelnicy, do tego może wrócimy. Natomiast na pewno w tym momencie Literadar ma no co najmniej, nie wiem, 50-60 tysięcy stałych czytelników. A Filmradar myślę, że go goni i go chyba znacząco przegoni. Wszystko na to wskazuje. Pierwsze, Filmradar jest na sieci od tygodnia chyba i wszystkie wyniki wskazują, że co jest no, pewnego rodzaju dla mnie miłym zaskoczeniem, z drugiej strony takim trochę gorzkim, ponieważ Filmradar osiąga to, na co Literadar pracował blisko rok. Aha, tutaj numer 13 to ciekawa sprawa, ponieważ udało nam się załatwić wywiad na wyłączność z George'em Martinem. Po prostu udało się go dorwać, kiedy odpoczywał na Mazurach. Wiecie, był, nie wiem, czy kojarzycie Grę o Tron, to taki w miarę znany pisarz. Udało się go dorwać w momencie, kiedy odpoczywał na Mazurach. Pojechaliśmy tam i zrobiliśmy fajny wywiad. Aha. Proszę bardzo. To taki slogan, żebyśmy wiedzieli, o czym mówimy, że Literadar to największy magazyn o kulturze w Polsce i chyba wszystko na to wskazuje. Mamy do czynienia z gigantycznym, mam nadzieję, że do tego dojdziemy, mamy do czynienia z gigantycznym kryzysem prasy papierowej w Polsce. To jest moment, w którym... Okej. <laughs> Okej. To są statystyki, one są dobre, to jakby, jeżeli ktoś jest zainteresowany bardziej, to oczywiście wyślę na maila. Generalnie nam rosło, nie? <laughs> Okej. Filmradar, tak ładnie, prawda, we dwójkę raźniej, a wzajemna kontrola, znaczy wzmożona kontrola dźwignią wzajemnego zaufania. Filmradar zaczęliśmy w styczniu, tutaj tak naprawdę zaczęliśmy rozmawiać dzisiaj z Borysem, sobie przypominaliśmy, że rzeczywiście zaczęliśmy rozmawiać chyba w lipcu lub w czerwcu. Odbyliśmy bardzo długą rozmowę, w efekcie której spóźniłem się na fajne spotkanie, ale było warto. Mówię o tym, dlaczego o tym mówię, dlaczego mówię o tym pierwszym pół roku, dlaczego mówię teraz o mojej rozmowie z Borysem. Chodzi o to, że takie projekty wymagają zaangażowania ogromnej ilości sił, energii i ludzi, którzy chcą stworzyć jakąś jakość. To tak jakby nie da się tego zrobić, <clears throat> nie da się zrobić tego szybko i Szybko i byle jako. Znaczy można to zrobić szybko i byle jako. Było 1 500 000 takich pism w Polsce. To nie jest tak, że odkryliśmy coś nowego. Tylko pokazaliśmy nie wiem, światu, czytelnikom, że można to robić bardzo dobrze, solidnie <clears throat> i terminowo, w miarę terminowo. Tak jak mówiłem, Film Radar ma bardzo, bardzo, bardzo dobre wyniki oglądalności. Pierwszy numer to jest 100 tysięcy obejrzeń, to jest bardzo dużo. Przyjmujemy, że te obejrzenia, czyli nie wchodząc w szczegóły techniczne, ponieważ oba pisma są dystrybuowane za pomocą silnika ISU czy ISSUE, przyjmujemy, że po takich, powiedzmy, wnikliwszych badaniach i testach, że 100 tysięcy obejrzeń można zakładać, iż to jest 25 tysięcy takich prawdziwych, solidnych czytelników, którzy przeczytali całe pismo. To jest tylko tydzień. Film Radar jest promowany na serwisach Filmaster i Biblionetka.pl, oprócz tego na serwisach Independent, Polter i kolejnych. Mamy po prostu taki pomysł, żeby mimo iż wychodzimy z tego rdzenia Filmastera i Biblionetki, mamy taki cel, żeby maksymalnie dywersyfikować czytelników. To się bardzo, bardzo ładnie się to potem zwraca w jakichś ankietach, badaniach, czy też listach, które otrzymujemy, czy też spotkaniach z czytelnikami. Okazuje się, że mamy dzięki temu, że współpracujemy z szeregiem i to często w różnych miesiącach z różnymi partnerskimi portalami, dzięki temu okazuje się, że czytają nas ludzie, których w ogóle nie oczekiwalibyśmy, że gdzieś tam trafiliśmy. Takim przykładem, bardzo dobrym przykładem jest <clears throat> sprzed kilkunastu miesięcy Literadar rozpoczął współpracę z <clears throat> serwisem dla społeczności LGBT, serwisem Queer Cafe, nie wiem, czy Państwo kojarzycie. Natomiast dzięki tej współpracy w pewnym momencie Literadar zyskał blisko 20 tysięcy czytelników. To jest bardzo, bardzo, bardzo fajny wynik. I celem Filmradaru to pod koniec roku być liderem rynku magazynów filmowych w Polsce. Nie wiem, pewnie by się należało przed tym na chwileczkę zatrzymać i zastanowić, czy to jest w ogóle sportowe z naszej strony, ponieważ w ogóle magazyny filmowe, papierowe nie radzą sobie dobrze. Być może chcielibyśmy być nie tylko liderem na rynku magazynów filmowych w Polsce, ale <clears throat> w ogóle na rynku magazynów o kulturze w Polsce. Zarówno Filmradar, jak i Literadar. Zobaczymy, czy nam to się uda. Ja jestem pewny, że tak, Borys też, Adam Bożowski również. A, to już było.
Teraz parę słów może o tym, co w naszym odczuciu było przepisem na sukces, który oba pisma odniosły czy odnoszą. To jest oddana społeczność czytelników. Zarówno w przypadku Biblionetki, jak i Literadaru to jest ogromna społeczność, znaczy nie Literadaru, przepraszam, <laughs> Filmastera. To jest ogromna społeczność oddanych użytkowników, którzy wspólnie tworzą content zarówno tych serwisów, jak i w rezultacie również obu pism. Fachowa i opłacana redakcja. Znaczy miejmy nadzieję, że fachowa, na pewno opłacana. <laughs> Oryginalny i czytelny skład. Przy składzie znowu się zatrzymam. Tutaj jest element taki zawsze ocenny, to znaczy jednym się dany skład, dany układ graficzny podoba, innym nie. Natomiast mając te 2 lata doświadczeń, możemy powiedzieć, że <clears throat> nawet jeżeli się komuś nasz skład czy skład tych magazynów nie podoba, to wiemy na pewno, że się dobrze czyta. Więc zebraliśmy przez ten czas doświadczenia właśnie związane z tym, jak docierać do ludzi tak, aby łatwo im się czytało w sieci, nie wiem, na komputerze, na tablecie, czy... <clears throat> Kupa, naprawdę kupa harówy od rana do nocy przez rok czasu. Wszyscy chyba znacie harówę, więc... iPady, Kindle i inne takie. Dlaczego PDF? Już mówię. Generalnie pismo jest dystrybuowane na serwisie Issuu, oprócz tego można ściągnąć w pełni funkcjonalny PDF, który to PDF można z powodzeniem czytać na przykład na iPadzie. W tym momencie jest <clears throat> pewnego rodzaju, staramy się, zastanawiamy się nad tym, jaką drogę obrać. Na pewno w pierwszej kolejności będziemy starali się uderzać, czy też tworzyć aplikację na czytnik Kindle. To jest takim domniemanym dla nas czytnikiem, żeby, szczególnie w przypadku Literadaru, żeby no, skorzystać z tego boomu, jaki prawdopodobnie jeszcze będziemy mieli w Polsce związanego z Kindlem. Natomiast jest to dość proste, nie jest to... Okej. Zarabianie. To jest króciutko i szybko. Jest to bardzo trudne przedsięwzięcie, ponieważ nie wiadomo, czy to jest prasa, czy to jest internet. Domy mediowe nie bardzo wiedzą, jak sobie z tym poradzić. Na szczęście powolutku następuje taki moment, w którym domy mediowe czy też brokerzy są zainteresowani i jednym, i drugim pismem. Szczególnie, że wydanie Filmradaru tak zbiegło się z tym dużym zainteresowaniem, jest fajnie.
To, co jest potrzebne, to edukacja na rynku prasy, edukacja na rynku, znaczy nie prasa, edukacja na rynku reklamowym, żeby pokazać, że jest to równie dobre, jeżeli nawet nie lepsze. Okej, nie szukamy inwestora. Nie, naprawdę. Szukamy partnerów sprzedażowych. Jeżeli są tacy tutaj, to zapraszamy. Partnerów wśród wydawców, wiem, że są, to też i ciekawych autorów, autorek też. Dziękuję za uwagę. Polecam się. Teraz czekam na ewentualne pytania.
Bardzo dziękuję za prezentację. Teraz kilka pytań i taka prośba. 5 konkretnych pytań i tylko ci, którzy mają rączkę w górę.
No dlaczego tylko 5?
Bo przy pizzy będzie 15.
Ha, ha.
Witam. Jak rozumiem, mamy Literadar dla literatury pięknej i nie tylko.
No nie tylko pięknej, właśnie mamy też dla brzydkiej. Lubimy brzydką literaturę. Chodzi o to, żeby zdjąć troszeczkę, znaczy, no.
Okej, ale chodzi mi o gatunkowość. Film Radar, rozumiem,
Mhm.
film, muzyka w przyszłości?
Prawdopodobnie tak, natomiast <clears throat> nie wierzymy w muzykę jako oddzielny twór, znaczy nie, ona nie da sobie rady jako oddzielne pismo.
Dobrze, czyli bardziej rozrywka cyfrowa, gry.
Tak, tak, no nie, jakby zdradzając, wiem, niech to nie wyjdzie poza internet.
To porozmawiamy.
<laughs> Tak, myślimy o trzecim tytule.
To porozmawiamy przy pizzy.
Okej, dziękuję bardzo.
Ja mam dwa pytania, znaczy kompletnie nie załapałam, na czym zarabiacie. A drugie, dlaczego Presspad jest bezużyteczny?
Okej, to Borys powie o Prespadzie, a ja powiem, na czym zarabiamy. Zarabiamy na reklamach, a raczej będziemy zarabiać na reklamach, ponieważ w tym momencie następuje ten moment... Brzydko. Nie, w tym momencie następuje ten moment, to nie, ale jesteśmy w trakcie bardzo, bardzo korzystnych rozmów, czy też podpisywania umów z domem mediowym, który, czy też z brokerem mediowym, który jest żywotnie zainteresowany w ogóle wchodzeniem w tą gałąź. A oprócz tego Literadar sprzedaje reklamy cały czas, tylko że to jakby jest, sprzedaje ich cały czas za mało. W związku z, jakby z kosztami, które generuje. Ale myślę, że w ciągu 2-3 miesięcy nastąpi break-even. Break-even. Tak. A, Prespad, przepraszam.
Nie, to już może nie. Ja wiem, że ty nie lubisz maków, Borys.
Nie, nie o to chodzi, nie. Znaczy Presspad jest dla mediów, z Piotrem Wilamem o tym gadałem zresztą. Presspad jest i z Pawłem mnie długo przekonywał do Presspada.
Jest problem z PressPadem taki, że nie umie PDF-a. <clears throat> Że PressPad trzeba zrobić magazyn od zera i okej, możemy robić magazyn od zera w PressPadzie, bo PressPad polega na tym, że jest CMS do wyklikiwania magazynu i robi się CSS-em jakoś tam jego wygląd. Tyle, że ten CSS nie jest wystarczająco jeszcze konfigurowalny, a poza tym nie można tego wyeksportować później gdzie indziej. Czyli PressPad robi tylko i wyłącznie aplikacje na iPhone'a czy tam na Androida, a naszych czytelników Literadaru, nie wiem, 10% może ma ten, a reszta używa zwykłych komputerów, tabletów i Kindlów. Więc jeżeli to będzie działać w ten sposób, że będzie to jeszcze mógł eksportować PDF-a, i o tym mówiłem Pawłowi, to jest fajna droga. Ale jest też druga droga, export z issue, z powrotem sobie zrobić z tego aplikację na iPada i to robi teraz Wojtek Siedziński na przykład taką aplikację właśnie wydał i pewnie będziemy to testować, zobaczymy. Także jest to jedna z opcji, ale po prostu w tej chwili w tym kierunku nie idzie. Już oddaję.
Okej. Kto jeszcze chce zadać pytanie? Okej.
Dzięki.
W takim razie bardzo dziękujemy Tobie, Piotrek.
Dzięki.
Okej. I